Witam Was w mojej nieco zbutwiałej kuchni. Mam ze sobą kilka gadżetów, właściwie mini gadżetów, które pomogą mi tym razem przygotować zupę leśną z pożywienia, jakie uda mi się w lesie pozyskać, czyli taką typowo survivalową zupę, a więc te gadżety też są takie dosyć minimalistyczne. Oczywiście nie wszystko z tego musimy mieć ze sobą, ale to są gadżety, które nam ułatwią działanie w terenie pod kątem właśnie przygotowania posiłku. Co my tutaj mamy? To, co udało mi się znaleźć jesienią, tak po prostu idąc tutaj na tę miejscówkę znalazłem to po drodze, czyli podgrzybki. Także będziemy przygotowywać zupę grzybową, żeby ta zupa grzybowa smakowała bardziej tak y, leśnie. Mam ze sobą również igiełki świerkowe oraz igiełki sosnowe, które dodadzą nam dodatkowego aromatu. Pierwszy gadżet, jakim będziemy się zajmować, to kuchenka marki Esbit. Jest to taka standardowa kuchenka na wzór tych wojskowych, nieco już zapomniało się w środowisku takim bushcrafterskim czy też survivalowym o takich właśnie kuchenkach. No dlaczego? Dlatego, że teraz prym wiodą albo kuchenki gazowe, albo kuchenki też takie z blachy, natomiast opalane drewnem. To są większe konstrukcje. Tutaj mamy coś całkowicie minimalistycznego, niegdyś bardzo popularnego. W ten sposób to rozkładamy, widzicie. A w środku? W środku mieści się paliwo stałe, które stąd oczywiście wyjmujemy. Zaraz do tego przejdziemy. Na początek, jak ta kuchenka funkcjonuje, rozkładamy ją w zależności od tego, jak duże mamy naczynie, albo w ten sposób, albo możemy też tutaj regulować te jej ramiona, po to, żeby na przykład zmieścił się na górze taki oto kubek. Stawiamy tutaj kubek i tutaj rozpalamy to, co mamy ze sobą. Albo będą to kostki popularne Esbit, czyli paliwo stałe, albo może być to inny rodzaj paliwa i mamy tutaj również inny rodzaj paliwa. Jest to palnik alkoholowy na bazie etanolu i tlenków krzemu, z tego co pamiętam. Odkręcamy takie coś, widzicie, to ma postać takiej jakby galarety albo takiego bardziej kiślu, żelu. Pachnie. To no jak ma pachnieć, skoro to jest na bazie etanolu, wiadomo jak pachnie. Możemy to umieścić tutaj po prostu. Podpalić i mamy bardzo gorący płomień. Na górę kubek i gotujemy w ten sposób naszą zupę. Wyobraźcie sobie, że mamy tylko ten palnik. Ten palnik żelowy. Kładziemy go tutaj, odpalamy. Kładziemy na nim kubek i co? Odcinamy dopływ tlenu w ten sposób, no i ten żel przestaje się palić. Natomiast ta kuchenka ma za zadanie stworzenie Przestrzeni powietrznej pomiędzy palącym się paliwem a właśnie naczyniem. Kolejne dwa gadżety, które okażą się dzisiaj przydatne, to sztućce, albo w takiej nieco bardziej klasycznej wersji, czyli rozkładany zestaw z jednej strony, widelec z drugiej łyżka, albo taki oto typowo turystyczny spork tak zwany szwedzkiej marki Wildo, Wildo, nie wiem po jakiemu to powinienem czytać. Łyżka, widelec i nóż. Jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, tak zwykłem mawiać. Natomiast cieszy się takie coś bardzo dużą popularnością w środowisku, także no niekoniecznie tej marki, ale ogólnie tak naprawdę dużą popularnością cieszą się tego typu narzędzia. Zobaczymy, bo bardzo mnie zastanawia, czy jestem w stanie tym zjeść zupę. Zupę na pewno łatwiej zjem tym, no ale czy w ogóle jestem w stanie zjeść tym zupę, czy przez ten widelec nie będzie mi się za dużo tutaj przelewać? Zobaczymy. Także testujemy na sam koniec sztućce. Odłożę je na razie na bok. I jest jeszcze jeden gadżet, tak właściwie no to są dwa gadżety, bo jednym z nich jest ten kubek, w którym zupę przygotujemy. Bardzo poręczny i tak naprawdę y, wolę taki kubek y, niż te kubki takie klasyczne armii amerykańskiej. Każdy zna ten kształt, nieraz pokazywałem taki kubek. Ten wydaje mi się dużo praktyczniejszy. Zamiast bawić się w jakiegoś wojaka gdzieś na partyzantce, wolę użyć wygodnego kubka. Zestaw przypraw. Możemy sobie przypiąć do tego klucze, no właściwie cokolwiek, możemy to też gdzieś dzięki temu uchwytowi przytroczyć. Natomiast co tutaj mamy? Cztery przegródki. No i standardowo, kiedy to już kupujemy, jest to wypełnione przyprawami. Jest sól, papryka, curry i pieprz. Także mamy wszystkie najpotrzebniejsze przyprawy. Oczywiście możemy to ponownie wypełnić, kiedy te przyprawy się skończą. Tutaj wystarczy, że paznokciem to podważamy, otwieramy i sypiemy taką przyprawę, jaka jest nam aktualnie potrzebna. Myślę, że do naszej zupy wsypiemy wszystko. Mam tutaj palnik, który gdzieś się już kiedyś pojawił. No i dobra, tym palnikiem tutaj sobie to zapalimy. Już się pali. Co prawda nie widać. Tu jest gorąco, natomiast nie widać płomienia. To się pali niewidocznym całkowicie płomieniem. Słynny pojemnik Helikona z błędnie zawiązanym węzłem, ale to już widzieliście, także nie będę się powtarzał. W każdym razie sam pojemnik na wodę bardzo dobry. To jest tworzywo, które nie uwalnia żadnych szkodliwych substancji. Można lać tutaj nawet wodę gorącą do dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza, ale teraz nie będziemy się w to bawić. Na razie przepłuczę sobie mój kubek, w którym można gotować. Naleję tutaj wody. Wrzucamy. Sprawdzam tylko, czy nie ma robaków. Tutaj naprawdę cały grzyb nadaje się do zjedzenia zarówno. O, widzicie, tu jest robaczywy, ale tak naprawdę to nic nie zmienia, jeżeli jest jakiś robak w grzybie, bo to jest dodatkowe białko. Nawet lepiej, jeżeli coś tutaj się w tego grzyba wżarło w takiej sytuacji survivalowej. Dlatego wrzucam całość.
Ale rozdrabniam na takie kawałki, żeby ten grzyb więcej swojego aromatu uwolnił, więcej tych składników odżywczych, których ponoć jest w nim niewiele, aczkolwiek nie wiadomo, bo coraz to nowe badania się pojawiają. Ostatnio mówi się, że grzyby jednak zawierają całkiem sporo białka. Dorzucamy również igiełki, z tym, że trzeba pamiętać, żeby te igiełki nie były luzem, żeby były na gałązkach, bo jeżeli są luzem, to zaraz cała zupa będzie z igiełkami, no i ciężko to będzie potem zjeść, wypluwając co chwilę te igiełki, które no zwyczajnie są dosyć kujące. Jedną taką gałązkę wrzucę oraz jedną jeszcze tutaj sosnową. Woda jest już gorąca, natomiast nie ma tutaj jeszcze wrzenia, a paliwo chyba się kończy, bo mało było tego żelu, dlatego dorzucę teraz kostkę Esbit prosto do tego palniczka. Wiadomo, im więcej paliwa, tym wyższa temperatura ognia, tym szybciej całość się zagotuje. O, widzicie? Od razu się kostka zajęła ogniem. Tutaj już płomień jest widoczny. I gotujemy dalej. Wyciągnąłem już igiełki. Kończą się gotować same grzyby. Patrzcie tylko, jaki ładny kolorek to przyjęło. No i ma zapach też takiej klasycznej zupy grzybowej. Oczywiście nie tylko ta woda tutaj będzie nadawać się do picia, te grzyby również ugotowane są jadalne.
No i teraz zastanawiam się, czy rzeczywiście to jest bardziej przydatne od tego. Jak najbardziej można coś nabić. Hmm, grzyby są już fajne, miękkie. Tutaj chodzi bardziej mi o łyżkę teraz. Bo o ile tą będę w stanie jeść na pewno, to klasyczna łyżka. Naprawdę dobra zupa. Dodałbym jeszcze śmietany, no ale w warunkach leśnych, no ciężko o śmietanę. No tak. Jem tą łyżką, bo jest wygodnie zwyczajnie. Natomiast miałem sprawdzić to coś. Czy można jeść tym zupę? No właśnie, nie. Niekoniecznie. Dlatego, że wszystko przelewa się przez widelec. Także jest to łyżka, owszem. Można takimi Drobnymi porcjami to zjeść. Ale to jest łyżka przede wszystkim do czegoś gęstszego niż zupa. Dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, jaki sprzęt. Nadchodzi zima, więc może jakieś termosy, może yy, ogrzewacze, może... No sami dajcie znać, yy, czego będziecie potrzebowali w zimie. Ja postaram się dokonać przeglądu tego sprzętu. Czy może jakieś gadżety takie typowo zimowe. Dajcie znać w komentarzach. No i będziemy działać. A tymczasem na razie trzymajcie się czołgiem i do kolejnego odcinka.